Pozycja okazała się bardzo przydatna w trakcie pisania pracy i nie tylko. To jest taka pozycja, której wcale nie zakładałam, że jak na przykład robiłam tą analizę swoich, jak, jak odpoczywam, no to nie ukrywam, no nie ukrywam, matko, nie odpoczywam tak na co dzień. Natomiast tutaj ta forma trochę to na mnie wymusiła i to było bardzo fajne, bo trochę sam, samo mnie ten projekt zaskoczył, że tak samo jak tutaj na zdjęciach na przykład, jak robiłyśmy z koleżanką, że mogłam się położyć na, nie tyle na siedzisku, co na oparciu i też wytrzymało i no, rodzaj właśnie jakiegoś poligonu. I już kończąc, tutaj jeszcze zamieściłam parę zdjęć, to nie są zdjęcia, które są tutaj wydrukowane, tylko takie dodatkowe, żeby pokazać same formy już bez postaci, czyli właśnie sofa i z jednym wspornikiem widocznym, tym, który jest na zewnątrz, widok z boku, forma pierwsza i druga, detale i tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszam do wypróbowania.
Dziękujemy bardzo. Poprosimy recenzenta o podanie recenzji. Profesor Jacek Dominiczek.
Tak.
Byście zobaczyli, że można też formalnie używać tych mestru, nie tylko do odpoczynku. Tak. A recenzja magisterskiej pracy dyplomowej. Autorka pani Daria Formela, promotor Filip Krótko. Tytuł pracy Take a Seat, poligon doświadczania siedzenia. Dziękuję Darii i dziękuję promotorowi za zaproszenie. Opis pracy zgodny jest z zaleceniami tutaj. Uzasadnienie.